Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co każdy z nas kocha. O śnie, a konkretnie o tym, jak sen wpływa na odchudzanie. Czy lepszy sen może pomóc nam schudnąć? Zostańcie ze mną, aby dowiedzieć się więcej. Cześć, nazywam się Łukasz Maryniak, jestem trenerem personalnym, dietetykiem oraz motywatorem. Nagrywam wartościowe filmy na kanał YouTube, dzięki którym chcę zmotywować innych do zmiany stylu życia na bardziej zdrowszy pod względem psychicznym oraz fizycznym. Będę bardzo wdzięczny za zasubskrybowanie mojego kanału, zostawienie łapki oraz komentarza w celu zwiększenia zasięgów po to, aby docierać jeszcze bardziej do osób, które tego potrzebują. A teraz przejdźmy do tematu. Zacznijmy od podstaw. Sen jest kluczowym elementem naszego zdrowia i dobrego samopoczucia. Podczas snu nasz organizm regeneruje się, a mózg przetwarza informacje z całego dnia. Ale jak to się ma na odchudzanie? Niedobór snu może negatywnie wpływać na nasz metabolizm. Badania wykazały, że kiedy nie śpimy wystarczająco długo, nasz organizm ma trudności z prawidłowym przetwarzaniem glukozy, co może prowadzić do zwiększonego apetytu i odkładania się tłuszczu. Sen ma również wpływ na hormony kontrolujące głód, grelinę i leptynę. Niedobór snu zwiększa poziom greliny, hormonu głodu, jednocześnie obniżając poziom leptyny, która sygnalizuje naszemu mózgowi, że jesteśmy syci. To prowadzi do zwiększonego apetytu i może utrudniać odchudzanie. Kiedy jesteśmy zmęczeni, nasze wybory żywieniowe mogą być dalekie od idealnych. Skłaniamy się ku niezdrowym przekąskom i wysokokalorycznym posiłkom w poszukiwaniu szybkiego zastrzyku energii. Długoterminowo może to prowadzić do przybierania na wadze. Więc co możemy zrobić? Kluczowe jest ustalenie regularnego harmonogramu snu, unikanie ekranów przed snem, a także dbanie o komfortowe i spokojne środowisko sypialni. To wszystko może pomóc w poprawie jakości snu. Podsumowując, sen jest niezwykle ważny nie tylko dla naszego ogólnego zdrowia, ale także dla odchudzania. Lepszy sen może pomóc regulować hormony, poprawiać metabolizm i prowadzić do lepszych wyborów żywieniowych. Pamiętajcie, zdrowy sen to zdrowe ciało. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Jeżeli tak, zapraszam do zostawienia łapek w górę, zasubskrybowania mojego kanału i do usłyszenia w kolejnym materiale. Hej!